Cześć, witaj na webinarze poświęconym temu, jak zrewolucjonizować podejście do rozwoju pracowników i firmy. Ja nazywam się Maciej Sasin i jestem konsultantem rozwoju organizacji, trenerem, coachem, ale chyba przede wszystkim przedsiębiorcą. Posiadam 20 lat doświadczenia biznesowego, 7 lat pracowałem w korporacjach jako HR Business Partner oraz jako menedżer. Pracowałem, myślę, dla około 200 firm z wielu różnych branż. Prowadzę także podcast na zdrowie organizacji oraz jestem autorem 6 książek, czyli na temat budowania zaangażowania pracowników, efektywnego systemu pracy, czyli zarządzaniu sobą w czasie, o skutecznej sprzedaży. Stworzyłem też narzędziownik checklisty dla biznesu, książkę Pro Meeting Tools o spotkaniach oraz ostatnia książka Jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować, skierowana do przedsiębiorców i menedżerów. A na dzisiejszym webinarze chcę odpowiedzieć na kilka podstawowych pytań. Dlaczego formuły rozwojowe przestają być efektywne, takie tradycyjne, którymi się spotykamy aktualnie w organizacjach? Jak kształtować nawyk rozwoju i aktualizacji wiedzy oraz jak połączyć aplikacje i bezpośredni kontakt z mentorem, tak żeby wspierał on rozwój kompetencji pracowników. I tutaj zaprezentuję swoje autorskie podejście Ask Mentor, aplikację, która wspiera codzienny rozwój pracowników. Jak to jest teraz, jeżeli spojrzymy sobie na to, jak funkcjonują firmy, jak funkcjonują organizacje? Przede wszystkim pracownicy zgłaszają potrzeby rozwojowe i czekają na organizację szkolenia lub budżet. Z doświadczenia może to trwać miesiące, jeżeli nie kwartały. Z drugiej strony też brakuje pieniędzy na budżet, a gro kosztów przeznaczanych na szkolenia związanych jest z organizacją, logistyką, z hotelami i tak dalej. Ważne jest także to, że kiedy pracownicy awansują na przykład do roli menedżera czy do roli handlowca, niestety, ale dostają potrzebną, niezbędną wiedzę zbyt późno i nie wykonują swojej roli efektywnie tak, jak mogliby to robić. Z drugiej strony właśnie brakuje w ogóle czasu na realizację działań rozwojowych, szkoleń. To wynika z tego, że naprawdę jesteśmy coraz bardziej zarobieni, coraz więcej obowiązków mamy, no i to powoduje, że po prostu fizycznie nie ma kiedy zorganizować tych szkoleń, nie mamy na to czasu. Z drugiej strony, jeżeli pojawiają się szkolenia, to rzeczywiście trwają najczęściej 1 albo 2 dni i wyrywają niemal cały dział albo nawet czasami całą firmę z takiego bieżącego toku pracy. No i to powoduje później natłok zadań oraz trudności z powrotem do naturalnego rytmu.
Kolejna rzecz, która jest związana z tym, że szkolenia trwają tylko 1 czy 2 dni zazwyczaj, nie licząc takich dłuższych programów rozwojowych, z którymi też możemy się spotkać, no ale to też jest pewnego rodzaju wyjątek. Problemem jest to, że wiedza, którą poznają uczestnicy na szkoleniach, nie jest utrwalana, a później tym samym nie jest wdrażana w praktykę. Więc można powiedzieć, że gro kosztów poniesionych na szkolenia, tych związanych z samym szkoleniem oraz logistyką, może być wyrzucona w błoto. Kolejny aspekt to zmiana pokoleniowa. Pracownicy są coraz mniej doświadczeni, starsi pracownicy mają wiedzę i doświadczenie, ale nie zawsze to aktualizują. Więc mamy tutaj dość duży problem, jeżeli chodzi o zarządzanie wiedzą w firmie. Nie mówię tylko o wiedzy takiej stricte merytorycznej, niezbędnej do tego, żeby wykonywać pewną rolę, ale też myślę o takiej wiedzy uniwersalnej, związanej na przykład ze sprzedażą, z zarządzaniem, z efektywnością i tak dalej, i tak dalej. Więc można powiedzieć, że mamy trudność, jeżeli chodzi o transfer wiedzy wewnątrz firmy. Pracownicy z jednej strony nie mają czasu na to, żeby się rozwijać, żeby się spotykać w takim kontekście rozwojowym, na przykład w formie mentoringu, a z drugiej strony popadają też w bieżącą rutynę i po prostu nie mają czasu na to, żeby wykonywać swoją pracę bardziej efektywnie, dzięki temu, że aktualizują swoją wiedzę i tą pracę wykonują w sposób bardziej skuteczny. A teraz chciałem spojrzeć krótko na to, jak się zmienia proces nauki w ogóle w naszym współczesnym świecie. Pierwsza rzecz, która myślę, że jest kluczowa, to jest to, że pracownicy potrzebują i oczekują szybszego dostępu do wiedzy, do szkoleń. Szczególnie ci młodzi pracownicy, którzy dopiero zaczynają pracę i nie są jeszcze tak świadomi, kompetentni jak ci bardziej doświadczeni pracownicy. Wiemy, jak trudno zrobić dobry onboarding w firmie i w większości firm ten onboarding po prostu nie działa. Z drugiej strony mamy taki przesyt i nadmiar informacji, tak jak na przykład w kontekście otrzymywanych maili, w kontekście zasypywania naszej skrzynki mailowej właśnie newsletterami różnego rodzaju wiedzą, spamem, które po prostu nie dają żadnej wartości, a jednocześnie rozpraszają naszą bieżącą uwagę. W związku z tym właśnie światem, w którym żyjemy, gdzie pełno rozpraszaczy, mamy coraz mniejszą zdolność do koncentracji uwagi. To sprzyja temu, żeby tą pracę, którą mamy do wykonania, nie wykonywać jej efektywnie. Kolejna rzecz, która jest myślę istotna, to to, że bardzo często uczymy się na własną rękę, na przykład z podcastów, z YouTube'a, z TEDxa, czy z takich narzędzi rozwojowych, które dostępne są pod ręką za darmo. Tylko problem w tym jest taki, że te narzędzia też są Żeby zapoznać się z wiedzą, która jest w tych narzędziach, dostępna dzięki tym możliwościom, musimy jednak poświęcić też dużo czasu, żeby przefiltrować te podcasty, żeby czasami z jednego podcastu wyciągnąć kilka zdań, naprawdę musimy przesłuchać godzinę lub nawet dłużej podcast, żeby coś z tego wyciągnąć. Podobnie jest z filmami na YouTubie czy na TEDxie. Z drugiej strony rozwija się też branża kursów online i e-learning. To nie jest najlepsze rozwiązanie dla współczesnych ludzi. Dlaczego? Dlatego, że jak widzę po sobie, nawet po sobie samemu, albo słyszę od swoich kursantów, uczestników szkoleń, ludzie niechętnie korzystają z e-learningu, takiego tradycyjnego e-learningu, ponieważ to jest często zbyt długie, zbyt monotonne, no i nie ma z tego żadnego fanu. A dodatkowo, nie wiem, czy zauważyliście, ale ja tak mam, że jeżeli zakupiliście jakiś kurs online, ja się przyznaję, że tak było, mam trudność, żeby ten kurs obejrzeć do końca. Bardzo często ta wiedza, która jest w tym kursie, no już ją posiadam, albo jest zbyt ogólna i trudno wydobyć z niej odpowiednie treści i czasami trzeba naprawdę przesłuchać cały, żeby wydobyć coś dla siebie, co wniesie wartość do naszego rozwoju zawodowego, do naszej pracy. Więc są możliwości, ale nie zawsze chętnie z nich korzystamy. Kolejny aspekt to jest łatwy dostęp do wiedzy, no tak jak mówiłem w tych podcastach na YouTubie i TEDxie, ale z drugiej strony bardzo często trudno zweryfikować jakość tej wiedzy i wartość, którą ona wnosi. I to jest wyzwanie, przed którym stoją przede wszystkim młodzi ludzie, ponieważ tak naprawdę no, w internecie wiele osób jest w pewnym sensie takimi szarlatanami rozwojowymi, którzy przekazują wiedzę, która jest niesprawdzona, niezweryfikowana, nie wynika z doświadczenia, jest to wiedza tylko stricte teoretyczna. Można powiedzieć, że każdy może w tych czasach być youtuberem, może tworzyć swój podcast i nie ma tutaj takiego progu wejścia, który był kiedyś, że żeby wydać książkę, żeby stworzyć, zaistnieć w telewizji, no trzeba było tak naprawdę mieć już jakiś autorytet i jakąś wiedzę ugruntowaną i szanowaną przez odbiorców. Kolejna rzecz to jest z tym związana, to wiedza jest rozproszona w internecie. Można powiedzieć, że jesteśmy takimi surferami, którzy łapią się na jakąś falę, ta fala zanika i później do tej wiedzy nie wracamy. I to jest jeden z wielkich problemów, ponieważ jesteśmy z jednej strony bombardowani wiedzą, ona do nas trafia, ale nie mamy czasu, żeby jej przyswoić. Nie wracamy do tej wiedzy. I tutaj przez to ta wiedza staje się coraz bardziej powierzchowna i płytka. I to jest trudność, którą się mierzymy W procesie uczenia się. Wiedza jest po prostu nie jest przyswajana. Mamy świadomość czegoś, ale po prostu nie przerobiliśmy jej wewnętrznie. I kolejna rzecz to są fake newsy, które możemy spotkać. Powielanie półprawd, mity, ale też dezaktualizacja wiedzy, niepotwierdzone źródła wiedzy, czyli tacy fałszywi guru, którzy w firmach są, w internecie są obecni. No i ostatnia rzecz, której chcę powiedzieć, to narzędzia sztucznej inteligencji. Mam na przykład chat GPT, który pomaga w tym, żeby wiedzę zdobyć, żeby tą wiedzę, żeby zdobyć odpowiedzi na pytania, które są dla nas istotne. No ale czasami problem jest z tym, że nie wiemy, o co zapytać, żeby uzyskać dobrą odpowiedź. Często nasza wiedza na temat pewnego aspektu, który nas interesuje, jest na tyle mała, że nie wiemy dokładnie, jak sformułować pytanie. Nie wiemy tak samo tego w kontekście surfowania po internecie i korzystania z wyszukiwarki, chociażby Google'a. No i moja odpowiedź na te bolączki jest związana z aplikacją Ask Mentor, czyli aplikacja, która wspiera codzienny rozwój pracowników, ukierunkuje ten rozwój oraz selekcjonuje wiedzę, która przyczynia się do tego, że można efektywnie wykonywać swoją pracę w takich rolach jak sprzedaż, obsługa klienta, marketing, zarządzanie zespołami oraz kwestie HR-owe. Jakie kluczowe problemy rozwiązuje aplikacja? Przede wszystkim wspomniany brak czasu na rozwój i szkolenie pracowników. W aplikacji jest założenie proste. Uczmy się, rozwijajmy się, zdobywajmy wiedzę 15 minut dziennie, codziennie wykonujmy w związku z tym ćwiczenie. Jeżeli mamy problem z budżetem, no to aplikacja też ten problem rozwiązuje, ponieważ dzięki aplikacji w abonamencie tak naprawdę, jeżeli poświęcimy systematycznie i wykorzystamy wszystkie szanse, które daje aplikacja, możemy wykorzystać ten czas 120 godzin na działania rozwojowe, co daje 8 zł na uczestnika, co nie jest wielką inwestycją. Z drugiej strony działania rozwojowe są zbyt rzadko organizowane albo nie mam do nich dostępu. No i właśnie w aplikacji użytkownicy mają pełen dostęp, ciągły dostęp do rozwoju i zaraz o tym powiem, jak to wygląda w praktyce. Kolejny aspekt to jest trudność zaangażowania pracowników do aktualizacji wiedzy, gdzie właśnie ta rutyna, złe nawyki, brak świadomości się pojawia i tutaj aplikacja pomaga w tym poprzez codzienne stymulowanie do działania, do rozwoju. No i w końcu też wsparcie onboardingu w firmie dla nowo awansowanych pracowników lub nowo przyjętych. Bardzo często, kiedy osoby wchodzą do organizacji, nie mają dostępu do wiedzy, już nie mówię tej wewnętrznej, ale tej takiej uniwersalnej, która jest niezbędna do tego, żeby wykonać swoją pracę optymalnie. I tutaj aplikacja może pomóc we wsparciu onboardingu w firmie, na przykład ktoś awansuje na rolę HR-owca, ktoś awansuje na rolę marketingowca, ktoś na sprzedawcę, ktoś wchodzi w rolę menedżera. I tutaj w aplikacji może mieć wsparcie właśnie w wejściu w tą rolę.
Aplikacja, o której zaraz opowiem, to aplikacja skierowana tak naprawdę do pracowników i dużych firm, i małych firm, mikrofirm, SP, bo daje ona tak naprawdę wiedzę uniwersalną, niezbędną w firmach, niezbędną w każdej firmie, która funkcjonuje na rynku. Więc tutaj nie ma tutaj tej zależności, bo wiedza jest właśnie uniwersalna. Z drugiej strony odbiorcami mogą być przedsiębiorcy, którzy chcą rozwijać firmę, szczególnie te mniejsze firmy nie mają HR-u i mogą dostać dostęp do wiedzy, która jest poukładana, która wesprze ich w codziennej pracy. No idąc dalej, dla menedżerów, którzy awansowali, albo dla tych menedżerów, którzy borykają się z jakimiś trudnościami i chcą wyjść z rutyny. Dla pracowników działów sprzedaży i obsługi klienta, którzy mierzą się z trudnymi sytuacjami z klientami, no i chcą dostać na bieżące wsparcie, jak sobie radzić z taką sytuacją. No i w końcu właśnie dla specjalistów HR, trenerów wewnętrznych, czy którzy potrzebują czasami wsparcia do tego, żeby te nowe osoby przysposobić do pracy, przeszkolić, zmotywować, po prostu świadomie rozwijać. W aplikacji mamy dostęp do bazy wiedzy na desktopie i w smartfonie. Zaraz pokażę, jak to wygląda na desktopie. Mamy też szkolenia oparte o micro-learning i pigułki wiedzy, ale też użytkownicy otrzymują codzienne dawki wiedzy, cykliczne szkolenia oraz webinary online. Zaraz o tym szerzej opowiem. Jest też możliwość zadawania pytań w aplikacji poprzez czat, no i można delegować zadania do osób, które właśnie wchodzą w tę nową rolę, ale też jeżeli zdecydujecie się na aplikację w formie takiej czystej, niezagospodarowanej jeszcze, możecie zarządzać własną wiedzą i komunikacją w firmie w oparciu o dostępne w niej narzędzia. Na ten moment w aplikacji mamy około 1060, no dokładnie 1069 lekcji i 306 z obszaru HR, zarządzania wiedzą, komunikacji, 370 z obszaru sprzedaż i marketing oraz 376 z obszaru zarządzania. Jest to sporo. W jaki sposób aplikacja wspiera użytkowników w rozwoju? No przede wszystkim przekazywanie pigułek wiedzy, informacje kluczowe, podcast, artykuł, wideo, checklisty, instrukcje, to wszystko jest w aplikacji w formie gotowych treści albo linków do treści, które już funkcjonują w internecie. Treści przekazane są też w formie pytań i odpowiedzi, co ułatwia nawigowanie po aplikacji. No i też te pytania, co ważne, zostały zadawane przez 20 lat funkcjonowania naszej firmy, czyli Akademia Rozwoju Kompetencji, która odpowiada za stworzenie aplikacji Ask Mentor pod kątem merytorycznym.
I to są pytania, które były zadawane przez uczestników, co powoduje, że one są naprawdę jakby kluczowe dla poszczególnych ról. Zawierają też case study, historię sukcesu, dobre praktyki, ale też mikroszkolenia i kursy, które mogą wesprzeć w takim bardziej poukładanym sposobie pozyskiwania i rozwijania swoich kompetencji. W aplikacji też jest grywalizacja, która wspiera motywację do rozwoju, do nauki, właściwie do codziennej pracy z aplikacją. W aplikacji są też powiadomienia, przypomnienia o tym, żeby wykonać jakieś działania, zapoznać się z treścią. Są też quizy, testy, ankiety, różnego rodzaju kwestionariusze samooceny, według których możemy sprawdzać swoją wiedzę oraz diagnozować kluczowe obszary. Dostępne są też gry scenariuszowe, czat, tak jak mówiłem wcześniej, w którym można zadawać pytania w kontekstach, które są dla Was interesujące, czyli właśnie tak jak HR, sprzedaż, zarządzanie firmą. I w zależności od dostępnej wersji możemy mieć wszystkie cztery czaty albo tylko jeden z nich. Działa to trochę tak jak na Facebooku, gdzie użytkownicy mogą zadawać pytania, a mentor, czy konsultant, czy administrator odpowiada na nie, ukierunkowuje, gdzie można znaleźć tą wiedzę, ale też użytkownicy mogą udzielić informacji, które dla nich są, na zadane pytanie na bazie ich doświadczenia. Do tego mamy newsletter cotygodniowy oraz różnego inspiracje, które mogą nas wesprzeć w działaniach rozwojowych. Mam tu na myśli szczególnie rekomendacje filmów, książek, które też będą cyklicznie dosyłane do użytkowników. Więc w jaki sposób funkcjonuje dokładnie aplikacja? No, po pierwsze mamy tutaj tematyczne miesiące, zaraz o nich opowiem. Jest możliwość tego kontaktu na czacie, to już wspominałem. Mamy cotygodniowe webinary, krótkie webinary, po około 15, maksymalnie 30 minut w jednym obszarze. Są też comiesięczne Q&A, które trwają godzinę i przez tą godzinę można zadawać pytania głównie o ten tematyczny miesiąc, ale jeżeli będą takie tematy, które będą wykraczały poza obszar, też myślę, że znajdzie się czas na odpowiedź. Myślę, że ważne, żeby tutaj powiedzieć o tym, że te pytania, na które będą udzielane odpowiedzi, one będą też od razu archiwizowane w bazie wiedzy, że będzie można do nich otrzymać od razu dostęp i wrócić do nich wtedy, kiedy będzie ta wiedza nam potrzebna. No i też co kwartał odbędzie się szkolenie online dla użytkowników właśnie w tych czterech obszarach, na których koncentruje się aplikacja. W sumie, tak jak mówiłem, w jednym obszarze jest to 120 godzin na rok, natomiast jeżeli mielibyście dostęp do wszystkich czterech obszarów, no to wtedy będzie to 480, więc całkiem sporo czasu na rozwój.
Skąd wiedza w aplikacji? No, tak jak mówiłem, już ona zweryfikowana. Bazuje ona na 6 książkach, które ja już napisałem i które są podzielone na odpowiednie fragmenty, odpowiednie konteksty. Są to też materiały szkoleniowe, których nigdy jeszcze nie publikowałem, a zostały wypracowane przez 20 lat pracy w Akademii Rozwoju Kompetencji. No można powiedzieć, że dostajecie tutaj dostęp do całej wiedzy firmy szkoleniowej, konsultingowej. Z drugiej strony są to też właśnie linki do wartościowych źródeł wiedzy w internecie, filmów, książek, podcastów, ale trzeba tu powiedzieć, że to są już kwestie i narzędzia czy artykuły zweryfikowane wcześniej. To znaczy, no nie jest tak, że są to przypadkowe treści, tylko one są rzeczywiście uporządkowane. No i znajdują się tutaj też setki artykułów blogowych i prasowych, które pisałem dla różnych gazet, dla Relacji, magazyn firm rodzinnych, dla Gazety Finansowej, dla HR, Biznes Partner, czy takiego pisma dla HR-owców, dla Nowej Sprzedaży, Asa Sprzedaży, magazynu MŚP Biznes, Szefa Sprzedaży, czy Kontroli i Zarządzanie. Są takie pisma, dla których pisałem przez ostatnie lata treści, ale też treści będą pochodzić od innych mentorów, którzy będą w aplikacji, o tym powiem trochę później. Więc jakimi bazami wiedzy możemy się spotkać, spotkacie się w aplikacji? No przede wszystkim zarządzanie zespołem dla menedżerów, strefa przedsiębiorcy i zarządzanie firmą, czyli jak mądrze rozwijać firmę w taki sposób, żeby przekraczała ona swoje poszczególne etapy, kryzysy i jak radzić sobie w ogóle z kryzysami w firmie, zarządzać wiedzą i tak dalej, i tak dalej. Jest też obszar HR-u, czyli rekrutacji, rozwoju pracowników, budowania marki pracodawcy. Tak naprawdę wszystkie konteksty związane z tym, co w HR-ze ważne. Jest sprzedaż, obsługa klienta, zarządzanie sprzedażą, marketing i tutaj mamy cały proces ułożony, można powiedzieć, związany od momentu zarządzania sprzedażą, czy właściwie no, jest obszar związany z zarządzaniem sprzedażą, nie tylko sama sprzedaż, wszystkie kompetencje handlowe, budowanie strategii sprzedaży, a w kontekście marketingu opisane są wszystkie narzędzia, które są niezbędne do tego, żeby ten marketing skutecznie prowadzić. Dalej mamy wiedzę z zakresu kompetencji miękkich, czyli takie jak rozwiązywanie konfliktów, rozwiązywanie trudnych sytuacji z klientem, zarządzanie sobą w czasie i tutaj ten obszar będzie bardzo mocno rozbudowany. Mamy też komunikację, zarządzanie wiedzą w firmie, prowadzenie spotkań, czyli wszystko to, co niezbędne do tego, żeby w firmie był odpowiedni przepływ informacji. Mamy też obszar związany z zarządzaniem projektami, metodyki, fazy, czyli taki ogólnodostępny obszar dla wszystkich kategorii w bazie wiedzy, tak żeby właśnie też mieć świadomość tego, że no to jest ważny obszar przy realizacji projektów, działań rozwojowych w firmie, ale nie tylko rozwojowych, wszystkich te, które są na przykład związane z rozwojem produktów, z organizacją różnych eventów w firmie i tak dalej, i tak dalej, które można nazwać projektami. No i jest też obszar związany z biblioteką skrótów, książek i rekomendacji filmowych. Możemy znaleźć tutaj w aplikacji konkretne streszczenia, właściwie recenzje książek, ale też linki do filmów, tych fabularnych i dokumentalnych, które mogą zainteresować Was jako użytkowników aplikacji, które też będą rekomendowane. Więc jak widzicie, jest tego bardzo, bardzo dużo, ale przecież nie trzeba korzystać ze wszystkiego, tylko właśnie idea jest taka, korzystam wtedy, kiedy potrzebuję. Traktuję aplikację jako mentora, który pojawia się wtedy, kiedy pojawia się wyzwanie i trudność, a mentor nakierunkowuje nas na odpowiednie treści, pokazuje nam, co można zrobić w danej sytuacji. I tak działa aplikacja. Jeżeli chodzi o tematyczne miesiące, no to na przykład w HR mamy 12 takich obszarów, czyli zaczynamy, tak jak w każdym zresztą obszarze zaczynamy od ogółu, czyli od roli, kompetencji HR-u, później mamy strategię firmy, zarządzanie zmianą, komunikacja wewnętrzna i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko to, co jest niezbędne do tego, żeby wypełniać rolę HR-owca. I każdy miesiąc właśnie będzie koncentrował się na rozwoju jednej z tych kompetencji. W kontekście menedżera mamy podobnie, zaczynamy od ogółu i schodzimy dalej. Koło zlecania zadań, delegowania, wyznaczanie celów, wspieranie w pokonywaniu trudności i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystkie kompetencje, które są kluczowe do tego, żeby efektywnie wykonywać rolę menedżera. W sprzedaży podobnie, zaczynamy od roli kompetencji handlowca, a później jedziemy po kolei kluczowe aspekty, które są związane z rolą handlowca, czyli zaczynamy od efektywności pracy handlowca, później poszukiwanie klientów, przygotowanie do kontaktu z klientem, aż do momentu, w którym będziemy omawiać trudne i konfliktowe sytuacje w pracy z klientem. Więc to są takie trzy konkretne grupy, czyli mamy HR, sprzedaż i zarządzanie i będą jeszcze tematyczne miesiące dla przedsiębiorców, dla właścicieli firm. Ważne, żeby wiedzieć, że te treści, które się pojawią, będą automatycznie przekładane na kursy, czyli osoby, które wrócą czy wejdą do aplikacji później, będą miały do nich dostęp i ta wiedza będzie przekazana w formie kursów, będzie można do niej wrócić, czyli tak naprawdę w ciągu roku pojawi się 48 kursów, do których będzie można mieć dostęp z poziomu aplikacji. Kursy to znaczy, że jest tutaj zaplanowany harmonogram, są do tego quizy, są ćwiczenia, które będzie można sobie przejść i uzyskać też jednocześnie punkty za aktywność w aplikacji. Myślę, że warto, aby powiedzieć, że w aplikacji będą też w ramach rozwoju nowe narzędzia. Będą to mastermindy wewnętrzne, czyli takie małe podgrupy, w których będzie można pracować nad rozwojem swojej firmy, czy w swojej roli, na przykład handlowca, przedsiębiorcy czy marketera. Będą też bazy dodatkowe, na przykład dla konkretnych ról, na przykład dla brygadzistów. I będzie można na przykład wykupić dostęp do aplikacji na miesiąc i jak wchodzi nowy brygadzista w swoją rolę, to będzie mógł przejść kurs właśnie w kontekście w roli brygadzisty. Takie kursy są planowane między innymi właśnie dla sprzedawców, ale też dla konkretnych takich zawodów jak chociażby zawód kelnera, obsługa kelnerska czy praca w nieruchomościach.
Będą też dodatkowe wydarzenia z gośćmi, z ambasadorami. Na ten etap mam ich zadeklarowanych kilku, między innymi Paweł Muzyczyszyn, Katarzyna Muzyczyszyn, Daria Siwka od Employer Brandingu. I tutaj te osoby będą raz na jakiś czas prowadzić krótkie też webinary albo Q&A, żeby zainspirować użytkowników do tego, żeby patrzeć w odpowiednim kierunku w tych kontekstach, w których oni się specjalizują. Będą też zniżki na tradycyjne formy rozwojowe, bo oczywiście aplikacja nie zastępuje tradycyjnych form rozwojowych, ale ma je wspierać. W planach jest także nauka języka angielskiego. Jest możliwość, czy będzie możliwość, to i już jest możliwość budowania własnej bazy wiedzy, czy to w oparciu o taką czystą aplikację, bo aplikacja, też nie wspominałem o tym, jest stworzona przez firmę Quico i tutaj to narzędzie jest wykorzystane do tego, żeby napełnić tą bazę wiedzy moimi treściami. Jest też w planie czat z bazą wiedzy, to znaczy będzie to działać jak czat GPT, czyli będzie można nie tylko korzystać z lupki, która jest w wyszukiwarki wewnętrznej, takiej stricte tekstowej, to będzie też można zadać pytanie do bazy wiedzy i uzyskać odpowiedź w oparciu o treści, które są już w aplikacji. No i docelowo też będzie odpowiednio wydzielona strefa kompetencji miękkich, gdzie rzeczywiście wszystkie kluczowe miękkie aspekty związane z biznesem będą wyszczegółowione, opracowane w formie bazy wiedzy i kursów, na przykład takie jak zarządzanie stresem, organizacja pracy, rozwiązywanie konfliktów, asertywność, inteligencja emocjonalna. To wszystko jest w planach. Będzie tego naprawdę dużo. No, naszą aspiracją jest to, żeby stworzyć kompleksową bazę narzędzi dla użytkowników. I teraz myślę, że warto powiedzieć, że w aplikacji ta wiedza jest przekazywana w dużej mierze w formie treści pisanych, ale oczywiście są linki do wideo, do podcastów. Natomiast ta forma pisana jest o tyle łatwa, że nie musimy przesłuchiwać właśnie wszystkich treści, które gdzieś tam w internecie są, tylko możemy sobie przeczytać, wrócić, dodać do polubionych i jeżeli pracujemy nad jakimś aspektem, możemy po prostu go sobie oznaczyć i wracać do niego wtedy, kiedy potrzebujemy. Jak ta wiedza już nie będzie potrzebna, no to wtedy możemy odznaczyć i zająć się jakimś innym obszarem. Inwestycja na użytkownika to 99 zł miesięcznie netto za osobę, która ma dostęp do jednej bazy. Jeżeli chodzi o dostęp do wszystkich baz, to jest 199 zł netto miesięcznie. Czyli zobaczcie, za 1000 zł albo za 2000 macie dostęp tak naprawdę do odpowiednio 120 godzin rozwojowych lub do 480 godzin rozwojowych. To jest tak praktycznie jak rok albo 4 lata studiów podyplomowych. Więc jeżeli to Was zainteresowało, to zapraszam do obejrzenia drugiego filmu, który pokaże, jak ta baza rzeczywiście jest skonstruowana, gdzie pokażę Wam zrzut ekranu i pokażę konkretne treści, które są w aplikacji, które można rzeczywiście wykorzystać na co dzień w praktyce, ale przede wszystkim będzie można zobaczyć, jak to funkcjonuje, jakie są narzędzia, jak to jest skonstruowane i zobaczyć, czy to jest dla Was. Także dzięki za tą część i do zobaczenia w drugiej kolejnej.